Jam jest Jezus Chrystus, Syn Boży, druga osoba Trójcy Świętej. Kochane, słodkie dzieci światłości, miłe mojemu świętemu sercu, tak bardzo niezmiernie was kocham, tak bardzo miłuję, że z miłości zdecydowałem się na wasze odkupienie moją męką i śmiercią na krzyżu. Pozwól, że to ja dziś przekażę słowa Bożej woli na tym błogosławionym miejscu. Nie bój się, ani niczym się nie zniechęcaj, bo jestem z tobą, pomimo twoich licznych wad i ułomności oraz słabości. Wiem, że wielu z was czeka z pewną dozą niecierpliwości na rozwój wydarzeń, na realizację Apokalipsy świętego Jana Apostoła i Apokalipsy z Księgi Daniela. Większość z was ma serdecznie dosyć królowania szatana, chcieliby już teraz triumfować. Prawda jest taka, że wszystko musi się wypełnić, dopełnić, na czele z miarą zła i złych czynów, a także złych ludzi. Trójca Święta nie jest księgowym, liczącym jedynie wasze upadki, choć o każdym doskonale wie i zdaje sobie z niego sprawę. Doskonale wiem, że każdy człowiek jest słaby i ułomny, że upada raz za razem, a tak się dzieje, gdy człowiek nie oprze się na Bogu i liczy tylko na siebie samego, nie ma skąd brać siły, energii, mocy do pracy, do walki. Szatan wie o człowieku prawie wszystko, ale tę wiedzę zawsze wykorzystuje przeciwko wam, do niszczenia was, do wciągania w matnię swoich pułapek. Demony hipnotyzują was, znieczulają, abyście nie zorientowali się, od którego momentu zaczynacie pełnić ich wolę. Kto gardzi wszelkim dobrem, kto kroczy w stronę grzechu, ten pełni wolę złego ducha. Demony bardzo lubią organizować wam czas, zajęcia, chętnie udają dobroć tylko po to, aby was oszukać, zwieść kogo się tylko da. Najbardziej ulubionym kąskiem demona są kapłani i biskupi. Demony kontrolują nauczanie w seminariach, a Kościół szatana, czyli masoneria, przejęła stanowiska w seminariach duchownych, także większość stanowisk kontrolujących działanie mojego, świętego Kościoła. Pozwoliłem diabłu na to, aby Kościół mój mógł pójść w moje ślady. Teraz Kościół jest biczowany, koronowany cierniem, przechodzi mękę swojej drogi krzyżowej i będzie ukrzyżowany, aby skonać w konwulsjach. Tak jak ja, mój Kościół święty zmartwychwstanie, a szatan na to nic nie poradzi. Żądam głębokiej reformy duchowieństwa wszystkich szczebli, nie tej udawanej, sztucznej, ale tej prawdziwej, faktycznej. Demony czynią co tylko zdołają, aby ściągnąć na mój Kościół Boże przekleństwo, które powoduje braki nowych powołań, by nie było komu sprawować sakramentów świętych. Nieraz było mówione, co jest przyczyną Bożego przekleństwa, Komunia święta na stojąco i do rąk, funkcjonowanie świeckich szafarzy i szafarek. Większa część ludzi chodzących do kościoła dała się wmanewrować w pozorne dobro, pełnienie czynności liturgicznych pod dyktando ludzi będących pod głębokim wpływem upadłego anioła. Hipnoza i znieczulenie demoniczne sprawiają, że osoby będące pod ich działaniem nie potrafią się bronić, ulegają presji działania masonerii. Osoby, które grzeszą i pełnią wolę złego ducha, mniemają, że pełnią wolę Bożą. Demony chętnie mieszają w sercach i głowach moich proroków, a ci nie zauważają momentu, w którym przejął ich i ich działanie upadły anioł. Obserwujcie to, co robicie, czy nie pełnicie woli szatana. Są tacy moi słudzy, zarówno z grona osób świeckich, jak i duchownych, które przypisują sami sobie łaski, których nie mają, stygmaty, bilokacja, wskrzeszanie umarłych. Zauważcie, że te osoby mają wzięcie, mają powodzenie, ich się słucha, demon im za mocno nie przeszkadza, bo pełnią jego wolę. Nigdy nie czytajcie bezkrytycznie objawień, prześwietlajcie je przez pryzmat prawdy i owoców, które one dają, ku którym prowadzą, zmierzają. Zechciejcie tu spojrzeć na doskonały przykład moich prawdziwych, uznanych proroków i kapłanów, którzy już nie żyją, a wielu z nich jest już wyniesiona na ołtarze. Zawsze pamiętajcie o tym, że Trójca Święta nigdy nie kłamie, zawsze mówi prawdę, każde słowo Boga jest trwale, niezmienne, chyba że coś jest powiedziane w trybie warunkowym, to wtedy i tylko wtedy może ulec zmianie. Uświadomcie sobie niezmienność Boga, Jego wielką, nie dającą się zmierzyć godność, świętość i powagę. Słowo Boże leczy, uzdrawia, lecz nie chwilowo, ale trwale. Demony potrafią dać człowiekowi imitację Bożych darów i łask, lecz prawda o tym, jak nie wcześniej to później, ale zawsze wychodzi na jaw. Wszędzie tam, gdzie jest zło i występek, tam mnie nie ma. Jest wiele osób, które w życiu się pogubiły, poszły drogą grzechu i występku. Są sprawy i upadki, z których nie jest trudno się podnieść, wystarczy chcieć. Są jednak sprawy, gdzie wszystko się pogmatwało. Jestem Bogiem cierpliwym, wyrozumiałym, ale chcę waszego dobra i szczęścia. Wielu z was wpadło w sidła demona związków niesakramentalnych. Trwając w chronicznej nieczystości zamykacie sobie drogę do zbawienia wiecznego. Kto ma męża, żonę w cywilnym związku, albo poza nim, a nie może nic z tym uczynić, niech prosi Boga o pomoc i interwencję, o rozwiązanie tej kwestii, tego problemu. Często bywa, że nie ma przeszkód, możecie wszystko zalegalizować, biorąc ślub kościelny.
Kto jednak żyje w kolejnym związku, a chce być zbawionym, niech postanowi nie grzeszyć, żyć w czystości nawet żyjąc pod jednym dachem. Jeżeli uda się wam wytrwać, to możecie być zbawieni, choć nie unikniecie czyśćca. Niech nikt nigdy nikogo nie osądza, bo nie macie wszystkich danych, wszystkich przesłanek. Trójca Święta jest Bogiem ze wszech miar sprawiedliwym, ale nie toleruje zła, ani grzechu i występku. Kto więc idzie do piekła? Na wieczne męki idzie tylko ten, kto tego chce, ten, kto wzgardzi wyciągniętą ręką Boga. Ja rozumiem ludzką słabość, ułomność, lecz nie toleruję grzechów czynionych z premedytacją, grzechów powiązanych z pychą, chciwością, totalną, ekstremalną nieczystością. Pragnę, abyście chcieli się uświęcać, udoskonalać, pracować nad sobą na tyle, na ile jest to możliwe. Pracujcie nad swoim umysłem, poddajcie go Bogu, oddajcie siebie, swoją duszę i umysł do dyspozycji Trójcy Świętej przez niepokalaną moją świętą, kochaną mamę. Wielu z was ma chaotyczne, bezwładne, rozbiegane myśli, zechciejcie zauważyć, co lub kto waszym umysłem rządzi, co nim steruje, ku czemu popycha. Podejmijcie pełną kontrolę swoich myśli, nie puszczajcie ich w samopas. Grzechem jest wyobrażanie sobie sytuacji, w której dobrowolnie ulegacie pokusie, a w swojej wyobraźni dokonujecie tego czynu. Choć fizycznie do niczego nie doszło, nie zgrzeszyliście, to jednak wasze myśli poszły w tym grzesznym kierunku. Tu nie chodzi jedynie o nieczystość, ale także o inne sfery. Starajcie się nie myśleć, zechciejcie wyjałowić swój umysł tak, aby pozostawał czysty. Jeżeli tylko spostrzeżecie złą myśl, natychmiast usuwajcie ją ze swojego umysłu, a unikniecie grzechu. Zechciejcie unikać tego, do czego kusi was diabeł, a unikniecie upadku. Złe duchy nie naciskają bez przerwy, one działają cyklicznie, falami. Polacy, nadal pragnę waszej modlitwy, postów i ofiar zanoszonych do Bożego Skarbca. Trwa w Polsce uchwalanie prawa bardzo mało korzystnego dla Polaków. Trwa czas oczekiwania na podjęcie przez was swojej decyzji. Demony nasilają na was swoje działanie, one ogłupiają was hipnozą i znieczuleniem demonicznym do tego stopnia, że przestajecie spostrzegać, gdzie przebiega granica działania dobra i zła, gdzie jest już grzech, a gdzie jeszcze jego nie ma. Trójca Święta ofiarowuje wam ratunek dla Polski i ludzkości, a to wszystko przez medalion Bożej Nadziei, jak też przez liczne nowenny ofiarowane ludzkości, podyktowane żywemu płomieniowi. Wiem, że wielu z was słabnie, Nie wytrzymuje presji czasu, lecz moc w słabości się doskonali. Dam wam impuls i nową nadzieję, lecz to otrzymacie przez kolejne cierpienie, które nie może was ominąć. Nabierzcie cech praktycznych, zechciejcie planować swój czas, aby go doskonale wykorzystać. Nie bójcie się prosić mnie o rozciągnięcie waszego czasu, ja dla was mogę to uczynić, ale musicie o ten dar, o tę łaskę poprosić. Pragnę, aby każde z was żyło tylko Bogiem, tak jak się żyje oddychając powietrzem. Zechciejcie mówić do mnie wszystko i o wszystkim, traktujcie mnie jak najlepszego przyjaciela, którym jestem. Nie zapominajcie także o niezbędnym dla mnie jako Boga szacunku. Eliminujcie ze swojego życia wszelką wulgarność i dwuznaczność. Nauczcie się uczciwości i skromności, nie miejcie zbyt wygórowanych ambicji. Zechciejcie się oddać w niewolę Trójcy Świętej przez Niepokalaną, tym żyć, poddawać się każdemu Bożemu działaniu. Korzystajcie z sakramentów świętych, dopóki możecie, dopóki zdołacie. Niebawem nadejdzie czas, kiedy dla wielu z was ich zabraknie. Powierzcie wasze życie, waszą codzienność w Boże dłonie. Nigdy nie odwracajcie się ode mnie, ja zawsze chętnie podzielę się z wami moją miłością, lecz czy wy zechcecie ją przyjąć? To nie jest teraz takie pewne. Kocham was niezmiernie, o moje dzieciny, i z miłością przytulam do wnętrza mojego świętego, zranionego ludzkimi grzechami serca. Wszystkim czytającym i słuchającym błogosławię, w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.